Dzień dobry, dzień dobry, witam na moim kanale i dziś chcę zabrać Was na wystawę obrazów wybitnej ukraińskiej artystki Marii Prymaczenko. I jeśli chcecie te parę minut spędzić ze mną, zobaczyć obrazy ukraińskiej malarki, to oczywiście zapraszam Was na obejrzenie tego filmu. Ale pierwsz niż zaczniemy, proszę Was o polubienie, o subskrypcję i piszcie mi komentarze, jak Wam, może Wy też już byliście na tej wystawie. Cóż, idziemy.
Maria Prymaczenko jest ikoną sztuki ukraińskiej. Jej dorobek współtworzy dziedzictwo kulturowe Ukrainy. Wystawa Tygrys w ogrodzie to pierwsza w Polsce tak obszerna prezentacja twórczości artystki. Obrazy pochodzą z prywatnej kolekcji Edwarda Dymszyca i jest to wybór wśród setek stworzonych przez artystkę prac. Maria Prymaczenko przeżyła wielki głód, II wojnę światową i katastrofę nuklearną w Czarnobylu. Dożyła niepodległej Ukrainy. Jej obrazy były pokazane na wystawie światowej w Paryżu w 1937 roku i w wielu europejskich miastach. Po inwazji Rosji na Ukrainę prace Prymaczenko nabyły szczególnego znaczenia ze względu na ich antywojenne przesłanie. W swojej twórczości ukazywała relacje między człowiekiem a naturą, malowała ludzi, zwierzęta, rośliny. Jej styl malowania jest bardzo rozpoznawalny.
I jak Wam wystawa? Ja jestem bardzo zachwycona. Cieszę się, że udało się na żywo zobaczyć obrazy Marii Prymaczenko, ponieważ w Ukrainie no naprawdę ona jest bardzo, bardzo wybitna. Bilet na wystawę kosztuje 25 zł. Wystawa trwa do 14 lipca, dlatego niestety zostało się bardzo mało czasu, żebyście poszli i zobaczyli tą wystawę, ale serdecznie Was zapraszam. I jak widzicie, gdzie jest ten muzeum, tak, gdzie jest ta wystawa, to Muzeum Sztuki Nowoczesnej nad Wisłą, więc już wszystko wiecie. I bardzo dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu, bardzo dziękuję za Wasze komentarze, bardzo dziękuję za wsparcie i miłe słowa. I widzimy się już w kolejnych filmach. Cześć wszystkim, pa!